O właśnie obrażają już Noisa, że ma golfa też.
O.
Ale ja tego nie przebiję, kurwa, co ty.
No to już tego się nie da przebić, nie? Ogólnie.
Dodzwoniliście się Państwo do Centrum Informacji Volkswagen. Informujemy, że nasi konsultanci są dla
O, dawaj, dawaj.
No to nawet ją daj.
Państwa dostępni od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 20 oraz w soboty od 8 do 14, z wyjątkiem dni ustawowo wolnych od pracy.
Ona ma talent.
Prosimy o ponowny kontakt w
Aha.
No.
godzinach otwarcia Centrum Informacji Volkswagen.
Bo chciałam się zapytać, że chciałam zadzwonić po informację.
Widzisz, ale BMW odebrała, Volkswagen nie.
Volkswagen ma wyjebane, ale no nie wiem, Audi?
Na temat sosjerki.
No może być.
<laughs> Albo Mercedes.
Albo Łada. <laughs>
<laughs> Łada już chyba nie ma w Polsce.
Lada to do FSB.
<laughs> Do FSB dzwoń, bo Łada się rozkraszyła.
No. Albo Pobieda.
A skąd oni w ogóle podali ten win?
No z randomowego samochodu.
Z jakiegoś ogłoszenia.
No, jakiś gościu na czacie dał, że z Otomoto jest.
O! Ej, Mercedes ma.
O, taka strona Otomoto jest.
Mercedes?
No.
Alkoholik mój mąż, Jarek, powiedz mu coś.
Пусть od razu podadzą numer winu na Mercedes.
Dobra. Ale cicho.
Witamy w Mercedes-Benz.
Damian, numer,
Mercedes-Benz.
Ale cicho siedźcie i...
Damian.
Mercedes-Benz gromadzi i przetwarza Państwa dane osobowe w zakresie niezbędnym do świadczenia naszych usług.
Joanna Szkielet.
Jeżeli chcieliby Państwo uzyskać więcej informacji w zakresie gromadzenia i przetwarzania danych osobowych, zapraszamy na naszą stronę internetową
O, ej, to. Też, nie? Dobra.
Było.
mercedes-benz.pl. Aby zgłosić awarię lub porozmawiać na temat istniejącego zgłoszenia pomocy serwisu 24, proszę wybrać 1.
To co ty w białej koszulce. Nie ma nikogo w białej koszulce.
W sprawie cyfrowych dodatków Mercedes-Benz informujemy, że w celu stałej poprawy naszych usług wszystkie rozmowy mogą być nagrywane w celach
Dobra.
Ej, infolinia Huawei'a.
szkoleniowych, pomiaru jakości obsługi lub rozstrzygania sporów.
Cicho!
Jeśli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie tej rozmowy, prosimy wcisnąć 1.
Zaraz ja ci dam samochód.
Aby ponownie odsłuchać tę wiadomość, prosimy wcisnąć 0.
Co ona gada? Nawet się nie skupiłam. Trzeba zero dać?
Nie. To samo połączy. O.
O, ale muzyczka.
Czytaj to.
Ale cicho bądźcie.
Jaki chcesz? No, jaki chcesz.
Dobra, ten pierwszy był spoko.
Dobry wieczór, Marta Choice, czy mogę pomóc?
Dobry wieczór, Joanna Szkielet z tej strony. Mam pytanie, ponieważ moje cztery kółka się nie kręcą, coś poszło nie tak. Cały czas mi się wyświetla taki sosik, taka sosjerka. I niestety, ale no, potrzebuję pomocy.
Rozumiem, bardzo mi przykro. Jest Pani bezpieczna?
Tak, jasne.
Mhm. Tutaj połączył się anonimowy kontakt, zatem prosiłabym o podanie numeru rejestracyjnego.
Bardziej bym się martwiła o innych. Tak, CSW
Mhm.
15
Tak?
20.
Dziękuję. Sprawdzę, czy coś mamy. Proszę jeszcze numer kontaktowy do pani.
Plus.
Cztery cyfry na blachę?
Słyszymy się, halo?
Tak? Plus 4, 8.
Mhm.
6 7, 4 8, 5 7, 4, 5. Tak? I jak długo bym musiała czekać za pomocą?
Może pani jeszcze raz mi podać? Coś przecinało. Może pani jeszcze raz powtórzyć numer kontaktowy?
4
Plus 4864.
7, 6, 2.
Halo, halo,
Tak, dokładnie tak. I chciałabym się...
coś przecina. Może pani jeszcze raz w całości numer podać?
Halo, halo.
Tak, ja panią słyszę, tylko proszę w całości podać numer raz jeszcze.
Jeszcze raz. Plus 4, 8
Mhm.
6, 4 0 5, 3, 6.
No coś tu w środku brakuje. 64536. Tyle słyszałam. No muszę to pani numer zapisać, bo to jest anonimowy kontakt, nie będziemy mogły się połączyć, jakby nam się rozłączyło. Halo? Słyszy mnie pani?
Halo? No coś tutaj jest z tym telefonem, ja nic nie słyszę.
Słyszy mnie pani?
Co to tutaj, halo?
Halo, halo. Ja to sprawdzam już po numerze rejestracyjnym, czy mam jakieś dane.
Halo? No jebane drzewa, kurwa, nic tu nie słyszę. Halo? Halo?
Tak, ja panią słyszę. Tylko przecięło nam ten numer, nie mam w całości numeru. Może pani raz jeszcze powtórzyć?
Tak, jasne, przepraszam, ale tu są... Naprawdę, tu koło lasku jestem. Nic tutaj nie słychać, naprawdę. Porażka.
Mhm.
Plus 48.
Tak.
6, 4, 5.
Mhm.
5, 3, 6, tak? Mamy to?
Nie, bo w środku przycina znowu. Co jest w środku?
Nie.
6, 4, 5, 3, 6. Tylko tyle słyszałam już. Trzeci raz jak pani powtarza, a środka nie ma.
Abort.
Halo?
Da. Best.
Mogłaby pani, bo nie wiem, no ja nawet nie mogę do pani oddzwonić. Może spróbuje pani jeszcze raz się połączyć, bo się nie dogadamy. Nie mam numeru do pani.
Patent.
Poprosi... Halo?
Nast.
Jakby pani mogła mi podać numer WIN, bo po rejestracji też nam nie znalazło.
Rep.
Halo? Strasznie przycina.
EK.
Nic nie słyszę. Nie mogę do pani oddzwonić, bo nie mam numeru.
No. Joanna Szkielet.
To jest anonimowy kontakt.
To jest win numer, podaj jej win numer.
Dobra, dobra.
Jeszcze po nazwisku poszukam, może coś się No.
Powiedz, że ci koleś kupił, Michał kupił ci samochód.
Cicho, cicho. Poczekaj, ale cicho bądźcie.
Halo, słyszy mnie pani?
M, S, T.
Pani Joanno, bardzo proszę spróbować raz jeszcze się połączyć, bo może będzie lepsza jakość, bo ja naprawdę pani nie słyszę.
B. S, T.
Dobrze? Połączy się pani jeszcze raz?
N, T. O, B.
Bo ja nie mogę oddzwonić, bo nie mam pani numeru.
N, A.
Cały czas coś przycina.
Nie przecinaj, idiotko, tylko ja cię stopuję.
Halo?
Ewa.
Pani Joanno, słyszy mnie pani?
Joanna Szkielet.
Tak, pani Joanno, ja słyszę, tylko proszę mi podać numer w całości do pani jeszcze raz. Kontaktowy.
I teraz powiedz, win numer?
Cicho.
Win numer?
WIN?
Nie, nie, nie. Numer kontaktowy, bo nie mam podanego całego. Za każdym razem jak pani mówi, to środek zjada.
WDD 2 4 2 1 2
Halo, słyszy mnie pani? Czy mogę pani powtórzyć numer kontaktowy?
1 2 1 N 2 3 9 6 8 4.
Czy pani mnie słyszy? Halo? Pani Joanno.
Joanna Szkielet.
Tak, pani Joanno, mam zapisane. Numer rejestracyjny mam zapisany. To bardzo istotne, bo awaria.
Cicho bądźcie.
Nie mam do pani numeru kontaktowego, bo cały czas nam środek zjada. Może pani jeszcze raz powtórzyć numer kontaktowy 48, dalej 645 i co dalej?
Cicho, zostaw to. WDD
Albo 6.
6 2 4 6 2 1 2 1 N 2 3 9 6 8 4.
Pani mnie nie słyszy. Czy jest ktoś może z panią jeszcze? Czy jest ktoś z panią może? Halo, pani Joanno?
Joanna Szkielet.
Czy jest ktoś z panią?
Powiedz, wuja, wuja ma...
Jest pani sama, czy jest ktoś z panią?
Wuja.
Cicho. Halo?
Pani Joanno, czy jest jeszcze ktoś z panią, czy pani jest sama?
Joanna Szkielet, tak, tak. Wuja.
Zyz.
Wuja jest pijany.
Może mi pani podać numer kontaktowy raz jeszcze do siebie?
WDD, WIN.
Nie WIN, kontaktowy, telefon, bo dzwoni anonim i ja nie mam do pani numeru.
Mój Mercedes nie odbiera radio, proszę o pomoc.
Jak nam się rozłączy, to koniec. Halo?
Jest cisza?
Pani Joanno, jest pani bezpieczna?
WDD, WDD. Dawaj mi ten WIN.
No to proszę dalej podawać ten WIN WDD, tak i dalej?
40.
2, 4, 6, 2, 1, 2, 1, N, 2, 3, 9, 6, 8, 4.
Znowu przycina. Nie wiem, czy to jest tutaj coś się dzieje z tym połączeniem.
Joanna Szkielet.
Pani Joanno, czy może pani podać numer kontaktowy do siebie?
Pani Joanno, słyszy mnie pani?
Joanna Szkielet, dokładnie tak. W, D, D, 2, 4, 6, 2, 84.
Zacznij klikać w przyciski, wtedy ona będzie słychać to ty.
O, dobra, dobra, to cicho teraz.
Tak jak mówię, tutaj przycina nam połączenie. Jest tutaj, pani podaje numer VIN, gdzie w środku gdzieś zjada, znaczy jakby pani wyciszała telefon po prostu. Z numerem kontaktowym tak samo. Nie mam w żaden sposób jak zlokalizować tego pojazdu, bo po rejestracji nam nie wyszukuje. Numeru kontaktowego do pani nie mam. Czy pani mnie słyszy?
Jarek, zostaw ten telefon! Jarek, uspokój się tu.
Ale daj mi zadzwonić. Ja muszę zadzwonić szybko.
Przepraszam. Och.
Jak się tu wybiera numer?
Jarek, daj z panią porozmawiać, no.
Ale weź mi tu wybij.
Ach. Joanna Szkielet z tej strony.
Ja panią słyszę. Pani Joanno, czy spróbuje się pani połączyć raz jeszcze?
Dobra.
<laughs>
Joanna Szkielet.
Joanna Szkielet!
Czytałem w kinie, czytałem.
Ale babka spoko. Babka spoko.
Ale lepiej niż BMW, nie? Bo spytała...
Czytałem, widzowie, czytałem, dziękuję.
A czytałeś tekst o tym?
<laughs> Wszystko czytałem.
Na szwagra nałożą opłatę klimatyczną?
Tak, czytałem, czytałem.
Nie, Joanna Szkielet to
Już szkalują mnie widzowie, no.
Joanna Szkielet.
chyba w Google na folii Volkswagen.
Ja to zapamiętam. <laughs>
Ale Mercedes lepiej niż BMW, bo spytała się, czy jesteś bezpieczna i w ogóle,
No
Ej, kamerę przesunęli,
nie?
nie, spoko babka, no.
nie?
No?
Kamerę przesunęliście chyba.
Nie no, czekaj.
Tak, kadr jest, no.
Tak? Tam którą?
Nie no, spoko jest.
Dobra, dobra, nie ruszaj.
Dobrze jest, dobrze.
Tak, dobrze?
Jest dobrze cię widać. Przestań.
Chcemy przetestować
Duży
Ej, ale
jeszcze jakiegoś?
jestem.
spoko.